Dzień dobry, Marek Modzelewski, witam na kanale Mobil Inżynieria. Tutaj wrzuciłem taki stary, nowy film o pierwszeństwie pieszych. No ten film trochę tam wyklarowałem go, znaczy poprzecinałem takie powtarzające się różne frazesy, żeby nie przynudzać, więc trochę go skróciłem, wyrzuciłem mocniej, podkreśliłem takie istotne wnioski, które są praktyczne, przydatne. Z tego, co miałem sygnały, no to niektórzy skorzystali jak gdyby z Was, z tych tutaj, z moich spostrzeżeń i się bardzo cieszę, no bo po to to robię. I że udało Wam się coś z tego filmu pozytywnego wyciągnąć. On nie miał za dużo oglądalności, ale no tam, gdzie jest jakiś problem, to wiadomo, problem nie tkwi w oglądalności, tylko w obszarze tych ludzi, którzy mają takie czy inne potrzeby. Przy okazji tych moich filmów ja teraz będę na ogół dokładał takie dodatkowe informacje tutaj o fundacji Mobiles, której tam staramy się jakoś tam dopomóc. To jest organizacja całkowicie non profit, która działa wyłącznie w profilu celów pożytku publicznego i no, staramy się to jakoś tutaj pomóc jej w rozwoju. No to jest nowa organizacja. Prosiłbym dlatego też o subskrypcję tego kanału Mobil Inżynieria. On będzie całkowicie poświęcony właśnie wspomaganiu typu non profit, pomocy ludziom w różnych takich trudnych sytuacjach, nie tylko związanych z tam transportem, ruchem drogowym, bo to dotyczy całej naszej infrastruktury, ale też i problemów życiowych. Tam będą też elementy zdrowia. No sama fundacja ma charakter integracyjny, zresztą ten kanał też może mieć taką cechę właśnie na rzecz integracji w tych dobrym kierunku i dlatego prosiłbym, jeszcze raz mówię o subskrypcję tego kanału. Tutaj na moim kanale jest też taki filmik, zrobiłem skrótowy, słowo o fundacji. Tutaj na końcowym ekranie też dam link do tego filmu. Także proszę też, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to tam troszkę się więcej już dowie na temat samej akurat fundacji i jej działalności, ale i nie tylko, bo tam jest trochę też innych takich tematów bardzo ogólnospołecznych. Myślę, że wiele osób jest tym też zainteresowana. Także no, to zapraszam do tego filmu. Myślę, że on będzie w tej chwili jeszcze bardziej klarowny niż te jego pierwsze wersje.
Tematyka, którą tu poruszamy, dotyczy ustawy dotyczącej pierwszeństwa pieszych. Więc myślę, że temat jest jak najbardziej taki aktualny, zwłaszcza że w tej chwili mamy dosyć dużo wypadków z udziałem pieszych. No i warto się temu w tej chwili przyglądać, o co tu naprawdę chodzi. Kierowca w ruchu drogowym, proszę Państwa, musi niewątpliwie wykazywać pewną taką podzielność uwagi. No i z tym się trzeba zgodzić, tu nie ma o czym dyskutować, czyli musi wykazywać pewną sprawność psychotechniczną. Jednak nie można na tego kierującego pojazdem nakładać stanu rzeczy niemożliwych. Obowiązkami, które są nierealne do zrealizowania w sposób pełny. Tutaj pragnę zwrócić uwagę, że w tej samej chwili czasowej nie wszystko da się robić jednocześnie. Takim zmysłem człowieka jest właśnie wzrok. Człowiek nie ma zdolności przecież do patrzenia stereoskopowego. No może coś tam trochę kątem oka widzieć, ale nie jest to też do końca racjonalne. Czyli w danej chwili czasowej możemy obserwować tylko jeden obszar wybrany. I musimy przenieść swój wzrok w inną stronę, żeby ten obszar zmienić. I nie może to być w tej samej chwili czasu, tylko odbywa się to już w następnym przedziale czasowym. A jednocześnie przecież tracimy możliwość obserwacji poprzedniego pola, które obserwowaliśmy. Tak więc nie dajcie się Państwo naciągać i dać sobie wmawiać niedopatrzeń czy nieuwagi w kontekście stanu rzeczy niemożliwego do spełnienia, z przyczyn przecież obiektywnych i w pełni racjonalnych. Jeżeli jakiegoś obiektu nie widać, to go po prostu nie widać. Jeżeli obiekt znajduje się w cieniu, to też może być niewidoczny. Jeżeli znajduje się na tle jakimś tam zakłócającym, zlewającym się z przedmiotem obserwowanym, to też może być przecież niewidoczny. Jeżeli jest przysłonięty na przykład plakatem, tablicą lub innym elementem infrastruktury, no to tym bardziej może być niewidoczny. Czyli nie dajmy sobie tutaj wmawiać jakichś tam na przykład urojeń czy przewidzeń, gdyż z obiektywnych badań w zakresie optyki, fotooptyki, zjawisk związanych ze światłem i cieniem wynika, Występowanie zjawisk, które mogą się wydawać jakieś nadzwyczajne czy nawet nieracjonalne, ale obrazy te są w pełni obiektywne dla faktu ich postrzeżenia. Zarówno przez pojedynczego obserwatora, ale i tak w badaniach porównawczych solidarnie przez grupę obserwatorów. No, takimi nadzwyczajnymi zjawiskami są na przykład fatamorgany, tęcze, zorze. Ale jest też wiele innych zjawisk podobnych, które utrudniają postrzeganie, ale też maskują obiekt, ale mają one charakter obiektywny. Widzimy je wszyscy i będąc przy zmysłach. W odróżnieniu oczywiście od takich przypadków, gdy jakiś tam, no powiedzmy, domniemany obłąkaniec, narkoman, czy też pijany, a może człowiek przytruty, no widzi jakieś tam paranoje, czyli że ma przywidzenia. Na filmie z ujęć w porze nocnej, czyli po zmroku, widać, jaką skuteczność mogą tu mieć różne odblaskowe plakietki, paski i tym podobne akcesoria poprawiające widoczność pieszego, czy na przykład rowerzysty, dla widocznego tła zakłócającego, po którym się ten obiekt porusza lub stoi. Widać tu, że w pewnych okolicznościach te oznakowania odblaskowe nie będą wyróżniać się na tle zakłócającym. Będą się gubić. Ileś lat temu prowadziliśmy badania w tym zakresie. No dzisiaj już tych zakładów laboratoryjnych, badawczo-rozwojowych nie ma. W omawianych tu zagadnieniach, które mówiłem, trzeba będzie odróżnić też w praktyce całkowity brak możliwości postrzeżenia pieszego czy innego obiektu od co tylko jak gdyby utrudnienia możliwości jego zauważenia, czyli skutkiem tego zauważenia go w ostatniej chwili, być może za późno. Ta ostatnia kwestia jednak będzie miała wpływ na tą obiektywną reakcję psychotechniczną kierowcy i będzie powodować na przykład no, wydłużenie drogi hamowania, ale też często powoduje ona taki odruch podjęcie decyzji o przejechaniu jednak dalej, czyli kontynuacji jazdy, skoro zatrzymanie pojazdu jest już mało racjonalne, a nawet niebezpieczne dla zbyt gwałtownej takiej reakcji ze strony kierowcy. Często ten problem, no my obserwujemy tutaj w sprawach takich spornych dla przejechania lub wjechania na skrzyżowanie przy pomarańczowym świetle, a nawet i czerwonym. Tutaj analizy drogi pojazdu i reakcji kierowcy często potwierdzały słuszność stanowiska kierowców, że zatrzymanie się pojazdu było obiektywnie już nieracjonalne, a hamowanie byłoby niebezpieczne i niedorzeczne.
Świetnie. Tak. Czeka, a potem zatrzymać to pod zdjęcie i pokazuje, nie? Gdzie ktoś jest, który się pojawia i
W analizowanej sprawie
się pojawia i symbol.
ruchu pieszych ważne jest to, że piesi nie zatrzymują się często przed przejściem.
Wkładamy sobie obraz, on zatrzymuje obraz, pojawia się zdjęcie ze strzałkami, pokazuje.
Źle oceniają też odległość pojazdu, czyli nie mają wyczucia tutaj, zdolności takiej.
Kierowca
Często też zachowują się jak gdyby automatycznie, czyli zatrzyma się, ale nie patrzy i natychmiast idzie dalej, bo uważa, że ma pierwszeństwo i że zachował się wystarczająco poprawnie. No nic bardziej mylnego, prawda? Jak już wspomniałem, na przedstawianym tutaj filmie w porze po zmroku jednocześnie też widzimy, jaką skuteczność realną mogą mieć takie dodatkowe, odblaskowe jakieś tam gadżety poprawiające widoczność pieszego, ale też mówiliśmy tutaj pewnie możemy mówić o rowerzystach, dla takiego widocznego tła zakłócającego. Widać, że tutaj w pewnym otoczeniu te oznakowania nie będą się wyróżniać na tle zakłócającym. Dla takiej pozycji obserwatora za szyby pojazdu. Jest też przecież obowiązkowa zasada zbadania stanu faktycznego i prawdy, wykazania, zasada rzetelności. Kierowca nie może być karany za odwołanie się do sądu. Pamiętajcie Państwo o tym, jeżeli sprawa jest, ale pod warunkiem, no oczywiście, że sprawa jest w jakiś oczywisty sposób jest wątpliwa, czyli formalna interpretacja, ale i faktyczny przebieg zdarzenia ma cechy, elementy wątpliwe.
Uczestnik ruchu drogowym ma prawo do tutaj, czy w różnych też innych zdarzeniach oczywiście, ma prawo do opinii niezależnego eksperta. Ma prawo do nieprzepłacania też za tę opinię. Pamiętajcie Państwo o tym. Czyli nie możemy sobie pozwolić eskalować kosztów, to musimy umieć protestować twardo. Ma tu również prawo do uchylenia punktów karnych, skoro sprawa jest w oczywisty sposób sporna. Jeżeli chodzi o punkty karne, to do tego tematu wrócimy, gdyż moim zdaniem jest tu wiele nieprawidłowości. Punkty karne powinny dotyczyć wyłącznie zachowań szczególnie niebezpiecznych i mających taki faktyczny, czyli bezpośredni wpływ na bezpieczeństwo. Tu mamy zatem w mojej ocenie naruszenia innych zasad nadrzędnych, które dotyczą praworządności. Funkcjonariusz w ruchu drogowym powinien być nade wszystko pomocny kierowcy lub pieszemu. Ma reprezentować interes społeczny i wspomagać społeczeństwo. Ruch drogowy jest dla wszystkich jego uczestników, jest dobrem ogólnospołecznym. I to samo będzie dotyczyło kodeksu. Nie jest on narzędziem przecież dla manipulacji prowadzonych przez jakichś tam nieuczciwych polityków czy politykierów, jakbyśmy to nie nazwali, ale też jakichś tam spekulacyjnych grup interesu, tak to nazwę. Ludzie pospolici muszą przecież jeździć do pracy, świadczyć wzajemnie usługi, wozić narzędzia pracy. Stan ogólnego zdrowia społeczeństwa nie jest najlepszy i pewnie lepszy nie będzie. Raczej należy tutaj oczekiwać nawet postępującej degradacji. Tu w sukurs musi przyjść klarowna inżynieria ruchu, która ma być pomocna dla tych ludzi, ale też mądre, słuszne, racjonalne prawo, czyli prawo zgodne ze stanem faktycznym i prawdą. Społeczeństwa się starzeją. Dużo dzisiaj osób pracuje przy komputerach, wypalając sobie niejako oczy w tych monitorach. Ogólny poziom obciążeń w ogóle zmysłów, receptorów współczesnego człowieka jest olbrzymi. Wiele osób pracuje też w trudnych, toksycznych warunkach. Pracują też ludzie w zakładach zlokalizowanych na terenach właśnie rozproszonych, prowincji.
Muszą korzystać z własnych pojazdów. Stan pandemii też sprzyja transportowi raczej indywidualnemu i pracy w małych grupach, a nawet pojedynczo ze względów właśnie też sanitarnych, ale też ekonomicznych. Dzisiaj zamiast oczekiwanych reform prawa i walki z tak zwanymi piratami, tak to było zapowiadane, mamy indukowanie prawa, które oceniam, że jest wręcz tyranistyczne, ale też nieracjonalne wobec kierowcy i innych uczestników ruchu. Te prawo indukuje też niebezpieczeństwa już samo w sobie. Tu lekceważy się podstawowe zasady dlatego, co określamy właśnie prawdą i stanem faktycznym, czyli zasady społeczne i zasady człowieczeństwa. Prawo nie może służyć wyłudzeniom finansowym. To, co mówiłem, że finansowanie budżetu państwa przy pomocy mandatów to nieporozumienie, skandal i obłuda. Prawo nie może żerować na zdarzeniach niejednoznacznych i trudnych w interpretacji, ale też i jednocześnie przez to prawo musi ulec tutaj zmianie. Będziemy się starali monitorować wszystkie nieprawidłowości w tej materii, o której tutaj dzisiaj mówiłem, i będziemy się starali reformować kodeks drogowy dla nas wszystkich, dla dobra człowieka, a nie, żeby on nie był przeciwko niemu, żeby nie był przeciwko człowiekowi. Tu na przykład będziemy oczywiście wspierać dyscyplinę w ruchu drogowym. Tu na przykład ograniczenia prędkości to rzecz bardzo ważna, ale też musi być stosowana racjonalnie, czyli tylko tam, gdzie jest konieczna. Kierujący w pojeździe nie ma możliwości obserwować w sposób w pełni przewidujący ruchu pieszych na chodniku. Tu obowiązkowo skutkiem wprowadzenia tego właśnie prawa, o którym w tej chwili mówimy, o tym pierwszeństwie pieszych, moim zdaniem w dużych aglomeracjach, w porach szczytowych, a zwłaszcza po zmroku, policja lub inne służby powinny regulować. Zatem teraz ruchem na przejściach, tam gdzie nie ma sygnalizacji świetlnej. Natomiast inteligentna sygnalizacja świetlna powinna być montowana w obrębie miast, zasadniczo na wszystkich przejściach. Dzisiaj technicznie jest to, uważam, możliwe. No my się też możemy chętnie do tego przyłączyć.
Policja przede wszystkim powinna być przyjacielem człowieka, kierowcy i pieszego. Powinna pomagać, powinna też protestować, jeżeli widzi, że prawo, infrastruktura jest niespójna i nierealistyczna lub niebezpieczna. Ten temat nie jest oczywiście wyczerpany. No, nasze analizy obejmują również wiele innych zagadnień życia człowieka, w tym w zakresie ogólnego podróżowania wszelkimi środkami transportu i pieszo. Dotyczą też infrastruktury, instalacji różnych, narzędzi. No, jeżeli jest taka potrzeba, to my często się opieramy i korzystamy i współpracujemy z wieloma stowarzyszeniami, fundacjami. Pozdrawiam.